O, mama.
Nie! Czas się postrzelić.
Tak, poczekaj, bo ja tutaj. No sos mi się wszędzie polał. Krem biały.
Benek, to trzeba się postrzelić.
Co?
Patrz, gdzie jesteśmy.
Ja wiem, gdzie jesteśmy, to jest najgorszy poziom.
Ja już wolę wypić Liquid Pain.
Też, w realu. Czekaj, amku, amku.
No. Po prostu, nie, Benek, chodź za mną, musimy to przejść. Gdzie ty być, boss?
Tu.
Ale kucaj, bo wtedy on ci ten gościu głupi się nie zeżre. Ej, tobie też się tak te kropki tobie zbugowały?
Nie wiem, gdzie ty poszedłeś.
Bo ci się coś zbugowało, jak samo jak mi, gdzie to jest przejście. Dobra, mam to gdzieś, będę chodził na ślepo.
Mam!
Masz wyjście?
Mam.
Idę do ciebie.
Zjadło mnie.
Ja pierdzielę. Ale dobra, przynajmniej wiem, gdzie iść.
Wiem sushi.
Smacznego.
Dzięki. Dobrze idziesz.
Do tyłu?
Bo ty widzisz te kropki, czy nie?
Które? Jaki kolor?
No moje niebieskie. Niebieskie.
To są moje. A tu byłeś!
No.
Tak jest! Tak, tak, tak!
Yes.
Jaki to poziom? Ten na wodzie chyba, wiesz?
Tak.
Wiesz co, ja mam... Ja nie chcę mieć żadnych złych wspomnień, ja to wyrzucam i... Idę sobie... O, już mam low sanity. Idź. Zapraszam, taksówka czeka. Ale kiat.
Co?
Co?
Ej, gdzie się zmienia ten... Nie sanity, Boże. Boże, jak obracasz kamerę?
Chodź tu. Czemu nie mogę siadać? Siema.
Siema.
Siema, Eniu. Znaczy co?
Ogółem to jakby ten odcinek, co dzisiaj wrzuciłem, jak na to grywacie, czyli 24, to nagrywaliśmy 2 tygodnie temu, bo po pierwsze nie graliśmy przez 2 tygodnie, nie wiem czemu.
<clears throat>
Benek odpowiedz na to pytanie. Teraz szybko masz 3 sekundy. Raz, dwa, trzy.
Ale nie wiem.
No i topimy się.
Nie wiem. Co?
Nie, nic, nic.
Ale nie wiem, czemu nie nagrywałem, jakby coś się mnie nie pytaj. Nie.
<laughs> Wiesz, jak ty u mnie głupio wyglądasz?
Nie wiem. Proszę prowadź. O kurna, moje sanity.
<laughs>
Ale weź przyprowadź.
Ej, bo ty u mnie pływasz w powietrzu. Wejdź tutaj po piwa. Patrz, patrz na to, jak ty głupio wyglądałeś. Ej, bo ja się topię!
Zamknięta.
Topię się!
<laughs>
<laughs> Czy ja u ciebie pływam?
No.
Poczekaj, sprawdź się. No poczekaj! Dobra, płyń.
A masz stópki. Co jeszcze? To po mnie. Nie mogę biegać.
No ja też nie. No cicho!
No może co z tym zrobić? Nic nie widzę.
Ja też nie.
Ale tak dosłownie nic nie widzę. Ty też masz jakieś kreski?
No. O, teraz lepiej widać.
O Boże. O. O, teraz już dobrze widać. Nie lubię rekinów. A.
Myślę, że to nie jest naszym przyjacielem, a ty?
Też.
Dobra, co my musielibyśmy tutaj znaleźć?
Chodź za mną. No wiesz, jest dziwni.
No to właśnie pod jednym z tych kamieni mieliśmy znaleźć wyjście.
Nie, tutaj coś jest. O, tutaj. O.
Ale nam to wolno, ale nam to szybko zajęło.
A. Wow.
Nagrywaliśmy też to kiedyś, ale jakby zbagował mi się OBS i jakby ten odcinek nie został jakby usunięty. Czemu mnie zniknąłeś?
Czemu mi tak zlagowało? O, ale animacja była przejścia.
Loading.
Wow.
O nie, wiesz, jaki to poziom? To jest ten poziom, który ma vibe Sons of the Forest.
Piwo, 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 piwo.
Piwo, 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 piwo.
Tak. Dlaczego ja? Oho.
O Jezu, muszę zmienić gacie.
<laughs>
Nie. Nie. Ja tam nie idę. Ja nie mogę.
No nie mogę biegać. Chyba to zrestartuję na chwilę, żeby zobaczyć, czy można biegać, czy nie.
Nie, proszę nie restartuj.
Ale nie, potem, później. No czemu jesteś gazowany?
To nie są komory gazowe.
Gazują cię. Gazują cię jak w komorze gazowej. Ucha, o! Co już przebiegł po tym moście?
Nie da się biegać.
No tak. A co tam pisze na kartce? Ja nie widzę tego.
This bridge must be here for centuries. I wouldn't put too much stress on it. No i to nim przejdę. Ej, mogę teraz podskoczyć?
Możesz. A tam były piwa, wszystko.
No ale ja już mam wszystko w EQ, nie mam ten miejsca.
Aha, dobra, dobra. Przejdź proszę to, przejdź to. Czemu tam są jakieś... No nie, może nie wypowiem się. Ej, tutaj będzie excuse me. Będzie ten chodził principal i będzie no running in the halls. To można nagrać.
Ej, właśnie.
Excuse me!
Czemu ja biegać nie mogę?
Nie wiem. Hej!
Excuse me?
Excuse me. <clears throat> O. I'm still coming. Liquid paint?
Co?
Nie, to jest juice.
Dobra, Benek, patrz, jak to się robi.
Holy shit! Idę po siebie. Jeszcze muszę chyba zrestartować level w ogóle.
No, zrestartuj. Nie, nie restartuj! Benek? Czy ty zrestartowałeś ten? Potnij się.
Ej, nie możemy biegać.
No, musimy uciekać od excuse me. Dobra, tu trzeba iść.
Możemy wyjść i wejść?
Nie!
Ale... Wytniemy to.
Spokojnie.
Wytniemy to. To ja nie wziąłem itemu!
<laughs> Mam to w dupie. Chodźmy się przywitać z excuse me.
Daj mi wejść, proszę, daj mi wziąć latarkę. <laughs> Kurwa. No! Kurwa.
Benek.
Daj mi wejść tylko po latarkę. Wrócę.
Ale ja mam latarki dwie!
Kurwa, no to daj mi ją! A.
Mózgu.
Czemu masz takie stópki dziwne?
Co ty robisz?
Takie plastikowe. Masz plastikowe stópki. Gdzie ty idziesz?
Excuse me? No szukać naszych kolegów, a co ty myślisz? Excuse me?
Excuse me.
Gdzie jesteście, koledzy? Koledzy? Halo? Halo?
Halo. Komornik, otwierać.
Excuse me, to my. Nie musisz się bać.
Excuse me. Spokojnie, my cię tylko zjemy. Znaczy, co?
Bardziej on nas. <clears throat>
Tak.
Excuse me, hello, where are you, boss?
Boss? Where is nasi koledzy?
Michael, hello, boss? Yes, Michael, Michael, I have a problem.
Ej, bo... Boss? Boss, czy możemy wyjść i wejść?
Idę za moimi kolegami.
Tak, wyjdźmy i wejdźmy.
To jest bardzo dobry pomysł.
Get out, nie żadne hej hej.
The exit to desktop. My nie możemy sprintować.
No, daj nie. Benek, po prostu trzeba omijać, excuse me.
Nie możemy sprintować.
Musimy patrzeć na excuse me tak bardzo ostrożnie.
O! Ej!
Benek. Ja nie mogę.
Kliknij escape.
No.
Controls. I zobacz tam sprint. Pod czym masz.
Gamepad left trigger.
No.
A ty?
No ja już sobie ustawiłem na lewego shita, ale miałem coś podobnego.
Jedyny mądry w tej drużynie. Dobra.
Już sobie ustawiłeś na sprinta? Tak.
Dobra, gdzie ten? Excuse me, halo? O kurde. Tam, excuse me idzie. Idziemy do latarkę.
Widziałem, excuse me. Chodźmy tędy.
Excuse... Benek, on tu idzie. Benek, Benek, uciekaj. Benek, excuse me jest za nami.
Tam jest excuse me. Może nie idźmy tam, bo tam widzę excuse me.
Benek, jego latarka tu jest. Benek. Ej, dobra, on poszedł do tamtego korytarza.
Excuse me.
Excuse me! You know where exit is?
Excuse.
Ej, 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 kolego! <laughs> Nie, to jest tak, ta gra jest taka fajna.
Co to było?
Nie wiem.
Żyjesz?
Tak.
Excuse me. Ty kurna jesteś. O. Ej.
Cicho! Bądź. No nie! Czołem.
Siema. Cześć.
<laughs>
Chodź, chodź.
Nie, spadaj, ja wiem, że to nie jesteś ty.
Ale nie mam płatków.
To
Nie mam w ogóle.
Czemu twoja latarka wisi w powietrzu?
Nie mam Cini Minis. Co?
No. Ej, ej, ej.
Myślę, że jest.
Ej!
Excuse me, idzie do ciebie.
Byłem... <laughs> Miałem zbyt mało IQ, aby podskoczyć.
Ej. No mnie podskakiwałeś. Czemu nie mogłem wziąć tego gówna?
Dobra, speedrun, speedrun, speedrun.
Już mi się nie chce. Już się zmęczyłem.
Zmęczyłem się.
Excuse me.
Weź, tam oni są we dwójkę. Ej, weź się schowaj gdzieś za rogiem.
Excuse me?
Weź się tutaj schowaj, chodź tu.
Nie, gdzie ty jesteś?
Ja widzę przez ściany.
No to jest!
<laughs>
Ze mnie.
Widzę cię.
To nie byłem ja.
Tak wiem. Zły chłopiec, weź. Nie goń mnie! Jak on mnie dogonił?
No mnie też go dogoniła, ja tam miałem już exit.
Serio?
Tak.
Co ty gadasz?
Znaczy nie, nie exit, tylko to.
No to nara! Siema.
Ej, ja mam latarkę. Ej, mam plan, daj na chwilę piwo. Nie piwo? Poczekaj.
Co ty robisz? Ej, co jest?
Infinite piwo generator, infinite piwo generator.
Jak ty to robisz?
No klikam escape i restart level. Mogę mieć infinite piwa.
Najlepsza zabawa.
A czemu masz takie matowe stópki?
Dobra, speedrun. <laughs> Czemu mnie biegasz kucając? Jak to robisz?
Nie. Nie wygląda, ja się to pokażę. Ja nie kucam. O kurwa, excuse me. Nie mogę kucać. Okłamałeś mnie. Teraz nie mogę kucać i nie wiem co.
No mnie nie zeżarł, mnie lubi. Chodź szybko. Patrz, jak chcesz się zbugować, musisz pod tym się skurczować, no.
Nie ma.
I tak się zbugujesz.
No i odejdź. O nie, a ja jestem dalej zbugowany?
Nie, już nie.
Kurde. Kurde, chciałem wyskoczyć.
Kurde.
A ja chyba wiem, co będzie poziom, jaki będzie poziom za tym.
Jak ty tu weszłeś? O. Mika!
<gasps> Jesteśmy w domu!
You sure? Domek! Właśnie! Oh, hell no.
Co to? <clears throat> A, ja wiem, co to jest. Kwadrat 1. 2. 3.
Kwadrat, kółko, strzałka.
A gdzie to trzeba było wpisać?
Nie wiem.
Kwadrat, kółko, strzałka. Kwadrat, kółko, strzałka. Ej! <laughs> Co się stało?
Pobiłeś mnie.
<laughs> O nie. Bardzo mi nie przykro.
Pociąłeś mnie. Gdzie ty?
Gdzie ty jesteś?
Słyszę cię. <laughs> Słyszę tą piłę mechaniczną.
A może... Piwo.
Ser, co ty zrobić? Ser, proszę jeszcze tego nie pić, jeszcze. Zaraz to pójdziemy wypić, wychlać.
Benek.
Nie teraz. Proszę nie. Powiedziałem.
Patrz, ile ja tego weku miałem.
Widzę.
<laughs>
Dobra, ser, ja to robić.
Zeruj to. A nie, ty chcesz to wygrać, to wygraj. Benek, czy ty się tego... Dobra, nie.
Czekaj, muszę się napić piwa.
Jesteś pewien, że to piwo?
No, muszę się napić piwa.
<laughs> <laughs> Jesteś pewien, że to było piwo?
Ser, ja kochać piwo.
No nie, ej, już nie mam tego.
Serio, nie mieć piły mechanicznej.
Ej, mam to już, mam to? Tą piłę w rękach?
Nie.
Nie! A teraz? Już mnie dogoni.
Kurwa, ser.
Ej, tu jeszcze jest. Benek. Benek, chodź tu szybko. Benek.
To poszło za mną. Serio, znaleźć przycisk.
Ej, znalazłem ostatnie.
Dwa.
Już są wszystkie. Dobra.
Zaraz. Ser, gdzie ty być? Ser?
A ty? Mnie dogonić.
Ser, mnie to nie gonić. Ser, ja to słyszeć bardzo wyraźnie.
A gdzie ty jesteś?
Ser, idź do wyjścia, szybko.
No nie. A.
Ser.
Idę.
Są trzy włączone. Chociaż zaraz ten pierwszy się wyłączy pewnie.
Ale ja energii nie mam.
Ser, my musieć pójść do wyjścia szybko.
No, a jesteś przy wyjściu?
Nie.
Ale ja idę. A gdzie ten szczur?
Ten... Nie wiem. Czemu go tak brzydko nazywasz? Co ci zrobił?
Nie wiem. Dobra. <laughs> Ja już zaraz będę gotowy.
Ser, poczekać, bo ja nie gotowy.
Jezu, ja mam dawno źle otworzyłem.
Ser, ja biegnąć.
Seria się zabić i wtedy samemu pójdziesz. Sir, zgubiłem jedno.
Ser. Ser, nie. Ser, proszę powiedz, że ty to masz mieć.
Sir, mam to.
Sir, ja też mam.
Biegnę do wyjścia.
Sir, chodź. Sir, ty chodź. Sir, ty chodź. Sir, ja to otworzyć.
Ja biegnę do wyjścia. Benek!
Sir?
Benek!
Sir, ty szybko biegnąć.
Aha.
Sir, czemu masz piłę znowu?
<laughs> Dobra. Jednak moje życie nie straciło sensu. Sir, odsuń się!
Wiedzieć.
Boże, downa masz.
Sir, hold on. Sir, co ty mi kurde podać?
Ja pierdzielę, Sir. Ty byś jednak mądry.
Ty mieć downa po prostu.
Sir? Aha, to było niemiłe, czekaj.
Sir, I'm so sorry. Ej, bo mi mózg się, <laughs> ta informacja rozwala mi czachę. No nie, no dobra, czas się zabić.
Ej, Sir, proszę nazwijmy ten... Proszę nazwijmy ten odcinek jako Sir.
Ej, Sir, trzeba kończyć odcinek, bo za długo trwa. Pa.
Nie, Sir, nie, nie, Sir!